Dobrze zaprojektowany dashboard pozwala użytkownikowi poprzez wybranie na przykład konkretnego elementu na jednej wizualizacji, na powiedzmy wykresie słupkowym, przefiltrować wizualizację na przykład wykresu liniowego, tak, w którym mamy, nie wiem, dane ujęte w czasie. Może się to wydawać proste, może się to wydawać, nie wiem, być może niepotrzebne z perspektywy użytkownika, który korzysta tylko i wyłącznie z tabel, ale musimy wziąć pod uwagę, że otrzymujemy jakby dodatkowy kontekst danych. I bardzo często też z własnego doświadczenia wiem, że dla klientów to jest jakby dodatkowa wartość, o której nawet jakby nie myśleli, ale oni ją mają w ramach narzędzia, z którego korzystają, tak? Przechodząc z Excela na Power BI, bo po prostu pojawia się wiele nowych kontekstów danych, czy wręcz uruchamia to też taki proces u klienta, że jeżeli pojawia się więcej tych kontekstów, to być może warto by było te dane, które analizowaliśmy w Excelu w prostej tabeli, być może ująć jakoś inaczej, o czymś dodatkowym pomyśleć, zrobić jakieś, nie wiem, dodatkowe zestawienie, tak?